Siemano. Ha, taka sytuacja, jestem tutaj na takim pseudopolu, przy pseudodrodze. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, a nie te samochody. Eee, jest to pole, na którym kiedyś tu byłem. Mam nawet z tego filmik. Przyjeżdżałem tutaj drogą akurat i zobaczyłem rolnika, który łora, łora tutaj. I mówię do niego: panie, coś pan łorasz? On mówi: nie, walić to, co oram, własi kop. Eee, tak dosłownie było, znaczy praktycznie tak było, tak nie było. Tutaj człowiek siał trawę jakąś, która miała iść na trawę. Trawa, która miała iść jako trawa i nie wiem, no handel na trawy też może być. I mówił, że nawet jak zasieję, to mogę tutaj chodzić, bo, no bo tylko trawa. Eee, pochodziłem tutaj takim naprawdę, ja już byłem też po, po, po wykopkach, yy, zbadam sobie ten teren, mówię, no to przyszedłem sobie tam, tam, kawałek tam, z trzy kursy zrobiłem i na tym się zakończyło. No jednak głupi byłem, że tego nie sprawdziłem i że tego nie zbadałem. Dzisiaj patrząc na to, jestem zły, ponieważ dzisiaj już tu nie ma trawy. E, oczywiście te poszukiwania na tej trawie przy tym gościu jest film na tym kanale, możecie go zobaczyć, co tam znaleźć. E, dzisiaj rośnie tu z jakiś, jakieś zboże. Rolnikiem nie jestem, więc nie wiem, czy to owiec, żyto, czy, yy, czy palma yy, kwitnąca. Nie mam pojęcia, co to, ale rośnie. Rośnie tak, że nie da się tu wejść i nie da się tu kopać. A szkoda. Dlaczego zmieniłem zdanie, żeby przyjechać tu i kopać? A z tego względu, że zobaczcie sobie sami, gdy wszedłem na aplikację Skarbex, włączyłem starą mapę z tysiąc dziewięćset trzeciego, siódmego czy trzynastego roku, nie pamiętam. Eee, zobaczyłem, że tutaj przez ten kawałek pola, do końca w sumie tego kawałka pola, to nie pole, to takie, no dobra, pole, yy, i szła droga. Przede wszystkim ciekawiło mnie, żeby odnaleźć tę drogę i żeby zobaczyć, co tutaj się znajduje na tym, na tej starej drodze. Na drogach różne rzeczy się znajduje, wiem dobrze, poszukuję, poszukuję od lat i najczęściej najfajniejsze rzeczy właśnie wychodzą na drodze lub przy drodze, dlatego pole, droga, roz, rozzaorana droga może pokazać fajne skarby, jednak nie tylko, nie tylko droga i pole.
Okazuje się, że obok tej drogi, zaraz przy skręcie, znajduje się jakiś budynek. Są tam wykopy zrobione takie, że no podejrzewam, no podejrzewam e, obok te paski, że jest to wydobywanie torfu lub po prostu podmokłe tereny. E, I wśród tych prostokącików znajduje się ciemniejszy prostokącik, co albo w druku rozmył się prostokącik z, z tego, że jest to torfowisko, lub jest tam, był tam budynek. I ten prostokącik świadczy nam o tym, że to budynek. E, drugą rzeczą, e, no już mówię, no nie wiem, nie jestem pewien, nie mam potwierdzenia, że to budynek, przyjadę, sprawdzę, zobaczę. Jednak okazuje się, że to jeszcze nic, bo obok znajduje się stodoła. Jak widzicie, jest stodoła i kurczę, no i fajnie, no fajnie by było sobie pójść w miejsce tej stodoły, też poszukać, jest to miejsce zarośnięte. W sumie, no nie jest to na polu, mógłbym to jakoś obejść haszczorami, ale jest rosa, jest rano, siódma rano, ja będę cały mokry. Myślałem, że rośnie tu albo jaka trawa, albo jest po prostu jeszcze zaor- świeżo zaorane, więc można sobie będzie po polu trochę pochodzić, a wtedy polem dostać się do tych miejsc. No nic, miejsce zaznaczamy na mapie jako ciekawe. Zwiedzić, zobaczyć można. E, mam numer do pana, który tutaj tą orkę robił wtedy. Ja wszedłem, zrobiłem tylko rekonesans, nie podpisywałem z nim żadnych papierów, nie mam żadnej zgody pisemnej, ale wziąłem sobie numer do pana tutaj tego, co tutaj się tym zajmował, w sumie to i jego, on tu właścicielem jest tego, więc mm, jeżeli ruszy się coś tutaj, ja będę w sumie dzwonił, gdy będę w Polsce, będę dzwonił do tego człowieka i będę z nim dyskutował. Jeżeli mi powie, że dobra, biorę się za oranie, to ja tu wtedy wpadam, podpisujemy papiery i lecę. Tak na razie nie ma co, lecę na poszukiwania. Dzisiaj tylko z ciekawości zajechałem, no i zboże jakieś rośnie. Jadę kopać.
No tak wrócić na stare śmieci. <laughs> I wpada monetka, kolejna moneta, której wcześniej miałem. Wyskoczyła goła blaszka. Myślałem, że goła, wytarta jakiś fening, ale gdy zaczęła schnąć, właśnie schnie na słońcu, zaczynają pojawiać się napisy. I widzę rok tysiąc, czy mam ją odwrotnie? Widzę rok tysiąc siedemset, o, patrzcie, to jest jakiś czworak? Uuu, bo patrzcie na to. To jest jakiś czworak. Cztery ma, ty, pierwszy raz taki coś widzę. Cztery feningi, jakiś deltam, coś tam, tysiąc siedemset piąty rok. Zobaczcie z tyłu na herb jest H E K napis. Kurde, <laughs> ja wiedziałem, że to warto przyjechać. Warto, warto, warto tu chodzić, warto tu szukać. No nie. No, no świetnie, ciekawe czy to sreberko. No, taka ciemna była, to na srebro nie wygląda. Nawet niech będzie miedziana, nieważne, ale to piękna moneta. Kurde, no, gratulation. Patrzcie na to, jak wypadł, jak leży. <laughs> To jest jeden, drugi albo jeden, jeden chyba większy. No a jak? Jest, widzę go, jeden silver grosza. Jest sreberko, przynajmniej jedno, bo nie wiem czy tam, to tam to raczej nie. Tu mamy srebro, jak ta lala. Jest jakiś tu mociumpan. Mociumpan to jest Fryderyk Wilhelm trzeci. A więc rok tego będzie tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi, Menica A, czyli Berlin, sreberko, czyli trzydziesta część talara. No pięknie, no dobrze jest sreberko, naprawdę uwierzcie mi, że myślałem, że już, że już yy, to był, tamta moneta to był jeden wielki kapiszon. Fakt, że mam całą torbę aż ciężka i kulek dzisiaj i wszystkiego, no ale nic ciekawego sobie wam pokazać. No jedna moneta tak naprawdę, jakiś masa guzików, pierdół, ciekawy taki jeden taki stożek, później na podsumowaniu pokażę, no ale mamy sreberko, no w końcu jakaś moneta, która pomimo, że to jest silbergrosz, no to jak czterdziesta ósma i dwudziesta czwarta część talara, no populares, ale, ale cieszy. Idę dalej jeszcze, jeszcze chwilę. Chodzę już ponad dwie godziny. Jak chcę zmienić pole, znaczy zmienić pole, jak chcę się przenieść kawałek w inne miejsce, na tym samym, no to zaczynają wychodzić monety. No jeden Reichspfennig, oczywiście, e, Kłosy tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty rok, a więc państwo weimarskie. Weimarowie. I ich jeden Reichspfennig.
Haha, a o czym mówiłem? O półpolarsach? Patrzcie. Urąbana czterdziesta ósma część talara. Ale trafiejka. Kolejne sreberko, w sumie połowa. W śmieciach jeden przy drugim dołek kopię fragmenty miedzianej blaszki i masę mrówek, które mnie zaraz tutaj opierdzieli. Zrywam się. Myślałem, że to ja go dziabłem, ja go nie dziabłem, on taki dziabnięty był. czterdziesta ósma część talara, kolejne sreberko, tysiąc siedemset, któryś tam rok. No i brawo, bravissimo, Wikingu. Piękny. <laughs> No i wyszło coś takiego. Najdziwniejsze, że wygląda mi to... Nie, wygląda mi to na brąz. Cóż to mogło być? Tego nie wie nikt. Znaczy może ktoś wie, ja nie wiem. A i muszę zaznaczyć miejsce. Hmm. Trudna sprawa. Co to mogło być? Ale wygląda dosyć ciekawie. Fajne znalezisko. Podsumowanie, zaczniemy, <laughs> zaczniemy od śmieci. Jest tego dzisiaj masa, jest tego dzisiaj masa. Oczywiście trafiła się moneta pomorskiego króla Bosmana, e, księcia Bosmana. Do tego coś ciekawego, wyglądające w taki sposób końcówki i takie coś, nie wiem, nie wygląda to na nic starego, ale nie jest to idealnie, zobaczcie, w przekroju nie jest to idealnie równo zrobione, maszynowo to by było zrobione, może to nie było maszynowe, nie wiem, do czego to służyło, może jakieś rolnictwo, nie mam pojęcia, jak ktoś wie, to proszę o napisanie. Tyle z śmieci, przechodzimy do fantów. Fantów jest masa kulek, tu też myślałem już, że kulka, niestety to nie kulka, na szczęście to nie kulka, bo kulek dużo. Na szczęście to nie kulka, jest to lub obciążnik, odważnik szalkowy e, lub e, obciążnik do sukni. Mm, suknię sobie obciążano, żeby one ładnie zwisały, nie latały. E, kulki różnej średnicy, tu kulka z dupką. Ktoś, już słyszałem tak na filmach niejednych, ktoś mówił, o, ta nawet nie została spiłowana do końca, została odlana, bo to jest odlew i... A gówno prawda. <laughs> A gówno prawda, bo to jest całkowicie inna kulka niż te kulki. To jest kulka, tak jak dzisiejszy nabój składa się z pocisku i ładunku prochowego, tak wtedy te kulki też miały tu właśnie do tego końcu, tej końcówki zawinięty woreczek bawełniany, w którym mieścił się pro-, ładunek prochowy i razem z tą kulką był wsadzany do lufy, że tylko wystarczyło strzelić, nie już nie sypać prochy, nie tego. Takie kulki, takie kiełbasy tak zwane były noszone już w, w zasobnikach i ładowano, żeby szybciej to szło, sprawniej, w takich woreczkach było to ładowane. E, ale oczywiście nie o tym. Tu no nie wiem co to, ja to sprawdzę.
Nie wiem, co to jest, co to za wichajster. E, oczywiście mamy monety, mamy czterdziestą ósmą część talara, jeden Silbergrosz, jeden Reichspfennig, no i ten trzeci, trzy, coś tam, coś tam z tysiąc siedemset piątego roku. Piękne, oczywiście sreberko cieszy zawsze, ale dzisiaj bardziej mnie cieszy ta moneta. Jest ten, to dzisiaj strzał dnia, czwóreczka, w jaki sposób napisana, co nie? Czwóreczka. Fajna, podoba mi się. Na tym kończymy dzisiejsze poszukiwania i widzimy się w następnym odcinku, gdzie będzie odcinek. Jest gdzie chodzić, jest gdzie szukać, miejsc jest, aby czasu starczyło i aby rolnicy się nie srali tak z tym sianiem. <laughs> No nic, ja pozdrawiam was serdecznie. Fantów dzisiaj jest. Ja już po tej pierwszej monecie chodziłem jakieś półtora godziny i wychodziły no te śmieci, te rzeczy, ale nic ciekawego, co można było wam pokazać i już mówię, nawet nie ma sensu filmu robić dla jednej monety. No ale wyszły dwa sreberka, wyszedł ten Reichspfennig, parę kulek pierdół. Coś jest, fajny dzień, miło. Także ja pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, na razie, cześć.